Dzisiaj przed firmą Eko Okna w Kornicach odbyła się konferencja prasowa na temat rządowego dofinansowania z programu inwestycji strategicznych na zadania przebudowy dróg powiatowych, m.in. skomunikowanych z przedsiębiorstwem Eko Okna. Powiat raciborski pozyskał rekordowe dofinansowanie na modernizację dróg powiatowych na terenie gmin Pietrowice Wielkie i Rudnik z Rządowego Funduszu Polski Ład z programu inwestycji strategicznych. Udział w konferencji zorganizowanej przez starostę powiatu raciborskiego Grzegorza Swobodę udział wzięli m.in. przedstawiciele rządu, wiceminister Paweł Jabłoński oraz w imieniu wiceministra Michała Wosia minister Michał Wójcik. Natomiast samorządowców reprezentował wójt gminy Pietrowice Wielkie Andrzej Wawrzynek. Obecni byli również przedstawiciele firmy Eko Okna.
Bardzo ważna informacja przede wszystkim dla samego zakładu, jakim jest tutaj nasz potentat Eko Okna, ale dla mieszkańców. Tak jak powiedziałem, jako powiat w tej kadencji postawiliśmy na kilka pionów rozwojowych i realizujemy bardzo wielkie, gigantyczne wręcz zadania, jeśli chodzi o układ drogowy w naszym powiecie.
Chodzi rzeczywiście o trzy drogi powiatowe. Chodzi o to, żeby mieszkańcy lepiej komunikowali się, lepsze były te warunki transportowe, pracownicy. Od wielu lat zabiegano o to, do ministra Wosia również kierowano takie prośby, kierowała społeczność lokalna. Zwrócił się także pan starosta, zwrócił się pan przewodniczący Rady Powiatu, dyrektor, rozumiem, tutaj inwestycyjny. I oczywiście to zostało, to zyskało sobie wsparcie, bo od tego jesteśmy, żeby tego typu inicjatywy wspierać, bo trzeba pomagać, nie utrudniać, tylko pomagać.
Jesteśmy dzisiaj w naprawdę niezwykłym miejscu. Ta firma, ten zakład to jest duma ziemi raciborskiej, całego Śląska, całej Polski i to jest miejsce coraz bardziej znane także na całym świecie. I to nie jest żadna parabola czy hiperbola, ale mieliśmy w ten weekend tutaj wizytę 21 ambasadorów z 4 kontynentów, których Ministerstwo Spraw Zagranicznych tutaj zaprosiło. Mieliśmy spacer po całym zakładzie, ponad 5 kilometrów razem z ambasadorami przeszliśmy, oni byli pod ogromnym wrażeniem. Największy producent okien w Europie rzeczywiście od kilku lat. Więc to jest też obciążenie potężne naszych dróg. I żeby ten komfort podróżowania, to bezpieczeństwo wzrastało, żeby było gwarantowane, konieczne są inwestycje. I to, o czym dzisiaj mówimy, te 49 milionów złotych, to jest tylko jeden z elementów, ale to jest też bardzo dobry przykład tego, jak rząd współpracuje nie tylko z samorządami, ale też z prywatnymi przedsiębiorcami.
Jako przedstawiciel lokalnego samorządu dla mnie to jest największa radość, bo w końcu te nasze prośby o to, żeby ta infrastruktura drogowa, z której korzysta tak ogromny zakład, któremu byliśmy przychylni przy lokalizacji, no w końcu wchodzi w fazę już takiej końcowej po prostu roboty, czyli wybudowania tej infrastruktury, która jest potrzebna, żeby ten zakład mógł normalnie funkcjonować, żeby można było produkty bezpiecznie stąd wywozić i żeby nasi mieszkańcy, którzy no, okalają ten zakład, po prostu mieli też jakiś komfort.
W ciągu ostatnich kilku lat rozpoczęliśmy ten proces właśnie budowy dróg tutaj wspólnie z wójtem z Pietrowice Wielkie. Także już mamy tutaj dookoła nowy standard właśnie też dróg betonowych, takich szerokich, które nie powodują zagrożenia, które są naprawdę na takim europejskim, zachodnioeuropejskim poziomie. I teraz też właśnie tutaj ta inicjatywa rządowa, która też nam pomaga jakby rozszerzyć, dociągnąć te drogi już do tych głównych.
Sama firma, która jest rozbudowana tutaj na powierzchni 50 hektarów, 12 tysięcy ludzi, którzy tutaj może pracować, ma z czego żyć, może utrzymywać dzięki tym miejscom pracy swoje rodziny. To jest jakby element rozwoju gospodarczego, który tu pan właściciel i prezes Mateusz Kłosek ma zawsze w sercu i wiem, że kolejne inwestycje są w drodze, kolejne plany rozwojowe, żeby się rozwijać. Jednak sam rozwój gospodarczy to nie wszystko. Musi nadążyć na tym infrastruktura, bo infrastruktura to jest coś, co pozwala gospodarce się dzisiaj rozwijać. Tam, gdzie jej brak, gospodarka się nie rozwija.
Inwestycje drogowe w powiecie są możliwe dzięki wsparciu i współpracy rządu z samorządem oraz wsparciu lokalnych przedsiębiorstw.
Poprawa jakości funkcjonowania naszej infrastruktury drogowej to jest interes nas wszystkich i tych kilkunastu tysięcy pracowników Ekookien i kilkudziesięciu tysięcy mieszkańców miejscowości, przez które te drogi przejeżdżają, przebiegają, którzy też chcą poruszać się komfortowo i bezpiecznie. I dzisiaj wykonujemy kolejny krok w tę stronę, żeby to miało miejsce, ale będziemy pracować dalej. Została już ogłoszona obwodnica Raciborza, premier Morawiecki o tym mówił i będziemy przyspieszali te prace, żeby te warunki infrastruktury drogowej się poprawiały jak najszybciej. Przy współpracy rządu z samorządami, z prywatnym biznesem, co bardzo ważne, jeśli chodzi o współpracę rządu z samorządami. Tutaj się to odbywa niezależnie od jakichkolwiek barw politycznych.
My się tym różnimy od innych rządów. I rzeczywiście 50 milionów, które zostaną, jestem przekonany, dobrze wykorzystane. Będą pobocza, będzie taka droga, jak być powinna. Stoję tutaj kilkanaście minut i widzę, jak ogromny ruch tutaj jest, więc te pieniądze będą dobrze spożytkowane, a takich projektów w całej Polsce jest kilkadziesiąt. Rząd przeznaczył w ramach tej edycji kilka miliardów złotych na to, żeby pomagać przedsiębiorcom. Także to jest kolejny taki zastrzyk, można powiedzieć, finansowy dla samorządu, który wspiera w ten sposób właśnie tego rodzaju firmy.
Jako powiat złożyliśmy wniosek na udrożnienie tego układu komunikacyjnego. Tutaj, jeśli chodzi o strefę właśnie gospodarczą, prawie 50 milionów, bo 49 milionów złotych trafi do powiatu, co poprawi przede wszystkim bezpieczeństwo na tym terenie, skomunikuje, my to nazywamy potocznie taki region pawłowicki. Tutaj miejscowość, ludność wielokrotnie apelowała do mnie, do pana przewodniczącego, do naszych parlamentarzystów o wsparcie w tym zakresie. Wiele udało się zrealizować, bo tutaj należy wspomnieć, że wspólnie z Ekooknami, z gminą Pietrowice Wielkie już realizujemy odcinek, jeśli chodzi o Pietrowice Lekartów. Tutaj te zadanie jest w systemie oczywiście Zaprojektuj Wybuduj. W tej kadencji udało się te odcinki, które Państwo mieli już okazję przed chwileczką wizytować, zobaczyć i ta współpraca pomiędzy samorządem, A właśnie prywatnym inwestorem tutaj jest na bardzo wysokim poziomie.
Powiat, stawiając na bezpieczeństwo i poprawę komfortu komunikacyjnego, przygotował wnioski, dzięki którym otrzymał rządowe wsparcie finansowe na zadanie przebudowa dróg powiatowych w gminach Pietrowice Wielkie i Rudnik. Pozyskane dofinansowanie rządowe pokryje 98% kosztów przebudowy.